Cech Rzemiosł Metalowych i Elektrycznych zorganizował pierwsze takie targi, gdzie młodzież bezpośrednio ze swoimi przyszłymi pracodawcami może się spotkać, porozmawiać.
Żeby być uczniem szkoły, trzeba być, mieć podpisaną umowę z pracodawcą i wtedy uczeń przychodzi do nas na dwa dni do szkoły, na trzy dni do pracodawcy pracuje i w związku z tym dlatego razem to organizujemy te targi.
Życzę dzisiaj owocnego spotkania wszystkim, obu stronom tych targów. Jeszcze raz gratuluję tej inicjatywy i liczę na to, że będziecie się rozwijać, że szkoła będzie coraz popularniejsza, a cechy będą mogły korzystać z tego po to, żeby otrzymywać jak najlepiej przygotowanych pracowników. A zatem pierwsze targi cechowe pod hasłem Praca z nauką zawodu uważam za otwarte. Dziękuję bardzo.